Ja nie tego trzymam. Jak dziewczyny tu, Maja. Szkoła?
A to ta, co biegła od początku pierwsza.
Gdzie jest Seba? Gdzie jest Seba?
Do końca. Ale mają ponad kilometr, nie?
Chłopców siódme, ósme klasy wyglądają w ten sposób, że zaczynamy od miejsca trzeciego, czwartego. S P jeden Grodzisk. siedemset trzydzieści, siedemset trzydzieści pięć punktów. Brawo dla nich. Miejsce trzecie. S P Wielichowo siedemset czterdzieści jeden punktów. Miejsce drugie. S P Konojad siedemset czterdzieści dwa punkty, czyli chłopcy z Wielichowa przegrali jednym punktem, ale super, tak jest dobrze. I pierwsze miejsce zajęła, zajęła szkoła z Jabłonnej. Gratulacje. I teraz jeszcze słuchajcie. E, pierwsze miejsce indywidualnie. Najlepiej pobiegł Mateusz Jopek z Konojadu. Brawo.
Drugie miejsce yy, Damian Mendel z Jabłonnej. I trzecie miejsce Michał Budny też z Jabłonnej. Brawo dla chłopaków. Poprosimy szkołę, która wygrała, czyli chłopców kapitana z, z szkoły z Jabłonnej o odebranie pucharu, a, na, a następne szkołę, szkoły z Konojadu, kapitana o dyplom, od odbiór dyplomu i z szkoły i z Wielichowa poprosimy.
Ja, ja chyba idę po
Jabłonna, Konojad i Wielichowo, kapitanowie do nas. Zapraszamy.
A bo tu tego brzegu, a jeśli weźmiemy jakiś kles? A jak ja się
Klasyfikacja końcowa dziewcząt klasy siódme i ósme. Pierwsze miejsce siedemset pięćdziesiąt siedem punktów S P Roztarzewo. Brawo. Drugie miejsce S P jeden Grodzisk Wielkopolski czterysta czterdzieści siedem. I trzecie miejsce szkoła z Kamieńca siedemset dwadzieścia pięć punktów. Poprosimy kapitanów o, o odbiór dyplomów i pucharu. Czwarte miejsce Wielichowo siedemset dwadzieścia. Pierwsze malutko. Zapraszamy kapitanów drużyn. Pierwsze miejsce jeszcze zapomniałam powiedzieć. Pierwsze miejsce wygrała w tym biegu Maja Szczepaniak z Roztarzewa. Druga, druga była Zuza Błażejczak, Błażejczak z Kamieńca, a trzecia była z S P dwa z Grodzisk Wielkopolski Helena Kajewska. Brawo. Kapitana z S P jeden Grodzisk poprosimy. O, teraz wszystko gra. Dobrze.
Brawo, Celina!
Eliza! Eliza, brawo! Dobrze, Eliza!
Rakoniewice.
Brawo! Brawo!
No nie ma dalej. Kurczę, tam dopiero.
Pierwszy? Daj karteczkę.
Nie od nas?
Sebastian! Brawo! Brawo, sołtys!
Tu dopiero szpitale chyba, nie? O, o.
Zajęła szkoła z moment, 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 z Rakoniewic. Gratulacje. Z Rakoniewic dziewczynka Celina Szaferska miała drugie miejsce też w biegach. Gratulacje. Zapraszamy kapitana z Rakoniewic. Drugie miejsce, drugie miejsce szkoła z Kamieńca. Zapraszamy kapitana. Jeszcze zapomniałam dodać, że szkoła z Rakoniewic uzyskała siedemset pięćdziesiąt pięć punktów, szkoła z Kamieńca uzyskała siedemset trzydzieści osiem punktów. Trzecie miejsce S P jeden Grodzisk Wielkopolski, zdobyte punkty siedemset dwadzieścia cztery. Czwarte miejsce S P Wielichowo siedemset jedenaście. Indywidualnie, słuchajcie, wygrała Alicja Brauman, Bauman, przepraszam, z S P dwa Grodzisk. Drugie, drugie miejsce ma Celina, Celina Szaferska z Rakoniewic, a trzecie miejsce Eliza Hularka z Wielichowa. Gratulacje.
Hej, on jeszcze nie był. On będzie jedyny w tym wszędzie. Tak będzie wyglądało. Jezus Maria, go ci współczuję.
Tak, już nie ruszacie.
Będzie? Ej, to nie. Nie, to wygracie. No ale z nim, nie?
Klasy chłopcy. S P Kamieniec, y, kapitana.
Ej, Kamieniec!
S P Kamie... Kamieniec.
Dobra. Trzecie miejsce.
Kapitan z Kamieńca, czwarte klasy.
Drugie miejsce S P Jabłonna, siedemset trzydzieści siedem punktów, brawo. I pierwsze miejsce zajęła y, S P jeden Grodzisk Wielkopolski. Gratulacje. siedemset czterdzieści cztery. Indywidualnie. Pierwsze miejsce miał Maksymilian Polaczek z S P cztery Grodzisk Wielkopolski. Brawo dla, dla Ciebie. Zapraszamy. Tak. Drugie miejsce miał Franek Waśkowiak. Zapraszamy z S P Jabłonna. I trzecie miejsce był y, Antek Sołtysiak z, z S P Kamieniec. Brawo. Brawo.
Ja też. Jezu, idziemy stąd, Ola. Idziemy stąd.
Słuchajcie, jeszcze raz brawa. Dobra, dziękujemy.
Dominika do przodu! Teraz najgorsze.
Najgorsza chwila, nie? Dobra. Dawaj, Nikola! Brawo! Dawaj, Nikola, trzecia!
To jest E T jeden, S P dwa, Lena Piosi.
Brawo! Chodź, chodź, Nikola, jeszcze do przodu.
Dajesz, dajesz, Patryk! Ale lecą!
Jednak dopiął swego.
Jeszcze dwie. Dwa pociągi. Nie, to jest dziewczyna. Jeszcze trzy.
Łapy w górę. Dobrze. No już ekstra.
Michał Piotrowski.
Dobra.
Konojad. Dobra, to już dalej tam.
Poczekaj, czekaj.
Dobra, Piotrowski, pierwsze dwieście.
Dobrze, Oskar.
No i nie ma.
Włodek, Tak?
Czwarty.
sto dziewięć, Konojad też.
Szósty.
Wiem, że jest ciężko, ale się odbywać. Godek, drugie miejsce sto dziewięćdziesiąt.
Panie, idzie Kuba.
Klasy piąte, szóste, chłopcy. Trzecie miejsce dla Szkoły Podstawowej numer dwa Grodzisk Wielkopolski. Brawo. Punktów szkoła zdobyła siedemset dwadzieścia siedem. Zapraszamy kapitana do nas.
Mocna dominacja Konojadu.
S P Grodzisk dwa, Grodzisk Wielkopolski.
Ja ciebie szybko wyprzedziłem.
Chłopcy.
Chłopcy.
Ja każdego wyprzedzałem praktycznie.
Klasy piąte, szóste.
Ja byłem na samym końcu. No za tym okrążeniu dopiero do siebie zwolniłem.
Chłopcy, klasy piąte, szóste, S P dwa, Grodzisk Wielkopolski.
Taką sekundkę wyprzedzałem każdego.
Trzecie miejsce, siedemset dwadzieścia siedem punktów.
Potem jak biegłem przez tą górkę, z tej górki co tu za tym piachem, obok tego rowku, to wtedy sam zacząłem wyprzedzać.
Brawo. Miejsce drugie, S P Rakoniewice, punktów siedemset trzydzieści jeden. Kapitana zapraszamy do nas. I miejsce pierwsze, S P Konojad, yy, punktów siedemset siedemdziesiąt trzy.
Ej, Michał? To chyba
O trzydzieści punktów.
Yy, jeżeli chodzi o indywidualnie, to powiem wam tak.
najlepszy wynik w ogóle. Ogólnie. Idź, Michał.
Yy, powiem potocznie, Konojad wymi-, wymiótł. Pierwsze miejsce Piotrowski Michał, brawo.
Michał, przodem, przodem, przodem.
Drugie miejsce Kajetan Godek i trzecie miejsce Oskar Michalak.
No idziesz, Godek.
Brawo, zapraszamy kapitanów z Grodziska, z, z Konojadu, z Rakoniewic. I życzymy dalszych sukcesów na zawodach wojewódzkich.
Ej, dobra, my sobie zrobimy sobie zdjęcie robię.
Słuchajcie, S P Rakoniewice, kapitan drużyny.
Michał, zostań. Michał, zrób.
Jedynka.
Kiedy na rejon?
Na województwo.
E, punktów siedemset trzydzieści pięć. Kapitana zapraszamy do nas.
Ale y, siedemset siedemdziesiąt to chyba był w ogóle najlepszy wynik, jeżeli chodzi o punktację z wszystkich
Drugie miejsce.
Konojad zdominował wszystko.
zespołów.
Drugie miejsce S P
Jezu, mi się kręci głowę, panie.
Bo było siedemset sześćdziesiąt, nie?
Kamieniec. Zapraszamy. E, siedemset trzydzieści.
Domination.
Michał miał dwieście, ja miałem pięć mniej.
No to ja też miałem pięć.
Pierwsze miejsce S P Roztarzewo dziewczyny.
Nie, bo by go jeszcze... Ale on się i tak tam jedzie.
siedemset czterdzieści trzy punkty.
A który kamień jest? Kamieniec która ma?
Kapitanów zapraszamy.
Trzeci chyba.
A indywidualnie, słuchajcie, najlepsza Lena Piosik z S P dwa Grodzisk.
Tam dostali Facebooka.
Drugie miejsce też Lena z S P Roztarzewo, Lena Chojnacka. I trzecie miejsce Nikola Piasecka z Kamieńca. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów na zawodach wojewódzkich.